Dobry, dobry wieczór Państwu. Nazywam się Helena Wądraszkowa. Teraz zaczynamy pogodę. Będzie deszczowa,
Ale powiedz w jakim, na jakim kontynencie?
będzie Azja mokra i śnieżna w Sri Lance i na Malediwach też będzie zima śniegiem, poza tym będzie bez opadów i temperatura od minus dwóch w Aleppo, zera w Bombaju i w Malediwach i w Kolumbie, zera w Rangunie, w Szanghaju i w Tokio do pięciu i minus dziewięciu w Ulan Batorze do minus dziesięciu w Elzinie, a w Władywostoku dwa stopnie Celsjusza, a w Khatandze minus dwadzieścia cztery stopnie. Będzie na obu pogodnie, słonecznie, a w Filipinach piętnaście stopni, w Dżakarcie dwadzieścia trzy, w Port Moresby trzydzieści dwa stopnie i będzie słonecznie.
To teraz może Rosję byśmy przelecieli?
Gdzie?
Poopowiadaj. No gdzie jest Rosja? Na jakim kontynencie?
W Europie tutaj, a w Azji tutaj.
Tak, na dwóch kontynentach. No to opowiedz nam o europejskiej części Rosji.
Europa się, Europa w Rosji będzie na obu pogodna. Zobaczymy przelotne opady. W Murmańsku dwa, w Archangielsku pięć, w Medynie też pięć, Sankt Petersburg pogodny, Moskwa deszczowa i temperatura dziewięć i dwanaście stopni. Tuła, Saratów i Woroneż będzie deszczowy, mokry i od trzystu do dziesięciu. A w Krasnodaru, kiedy będzie pogoda ładna, bez opadów i ciepła, od trzynastu do piętnastu stopni, w Krasnodaru deszcz i szesnaście stopni, w Jekaterynburgu dwadzieścia stopni, kiedy będzie minus jeden w Czelabińsku i zero w Permie zero stopni i deszcz. A w Workucie i w Nowej Portu do minus dwóch stopni i marznący deszcz.
Okej, to pożegnaj się teraz ładnie.
Do zobaczenia, Helena Loreń i Wądlaszkowa. Spotkamy się za tydzień na pogodę.